Wyjąć nóżki. Wyjąć nóżki. Szybko, bo się nie przytulamy, no tak, już widać.
Dzień dobry kochani, witam w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. My właśnie, jest sobota, kolorujemy.
Mamusia, popatrz, zrobiłam o takie gwiazdki błyszczące.
No brawo! Ema jest przeziębiona prawdopodobnie, bo ma katar, a, ma stan podgorączkowy. No to siedzimy w domu cały weekend znowu. Mieliśmy plany tutaj zaprosić koleżanki i tak dalej. No ale niestety nie chcę, żeby one ryzykowały, żeby też narażały inne dzieci.
No bo przez to Ala też jest chora.
No, widzicie. No, a teraz ja sobie piję kawkę. Dziewczynki wstały tak po około siódmej, przed siódmą. Jest po ósmej, już jesteśmy po śniadanku. No i teraz robimy pracę. A ja siedzę sobie na słońcu i się delektuję słońcem.
Ja robię sobie pracę plastyczną.
Ty robisz pracę plastyczną.
I can't let you go, baby.
Piękne są wasze prace.
I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops.
Good.
Now that you got me started, I just oh, Lord.
Good job! Dobra, dla mnie hit. Y, musimy włączyć sobie tutaj
I love you, baby.
Okay, and now twinkle, twinkle, little star.
wiatrak, bo to pomaga z tym gorącym. Ale teraz takie nasze hity zabawkowe to jest to pianino a, i ten ptaszek.
Mommy. No, twinkle, twinkle, little star. Twinkle, twinkle, little star.
Ten ptaszek to, powiem szczerze, to kupiłam kilka um, i dawałam na kilka zna...
Mamusia.
Zaraz, zaraz, momencik. E, kilka e, znajomym dałam też, które mają w wieku dzieci jak Emcia.
O, proszę. Yeah.
Ale jest naprawdę, to jest takie fajne. Tutaj są e, takie worms i ten ptak to bierze tak i można nakarmić ptaszka. I naprawdę małego ptaszka.
Hej. Małego.
Fajna zabawa. No i to pianino też jest, ostatnio ktoś się mnie pytał, e, jaki to jest. To jest Baby Einstein z firmy H P. Mamy tutaj takie piosenki. A, no i fajnie to działa. Co, Matylda? Fajnie?
Mamusia, jaki to jest kolor?
No jaki to jest kolor?
Pomarańczowy?
No.
Dobrze, ale co te paski znają?
Wiesz co, to jest... E, Hmm. Lower C. Ta, tak, tak to jest w muzyce napisane. Nie wiem, jak ci to...
Czyli co musimy zrobić?
Tylko dwa razy nacisnąć.
Dobrze, dobrze, ja to już zrobię.
<laughs> Dobra. Dobra, zrób.
Wszystko na dwa i jeden.
No?
To. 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 Chcemy to, to.
Tak, tak, tak. Jestem właśnie na spacerku w lesie. Uwielbiam ten las tutaj obok nas. Mamy wodę. Emcia śpi. Um, tak jak ona jest chora, to właśnie te spacery, jak jest trochę wyżej, to ona najlepiej wtedy śpi. So, powoli sobie idę, starając się omijać jakieś korzenie i większe doły. Ale super, tu jest, to jest tak cicho.
That maybe, or maybe the grown up.
Yeah.
And then, and Aiden, they for the builder.
No i jesteśmy na randce z Matyldą. Czy mieli, byliśmy umówieni, żeby koleżanka przyszła do nas, no ale z Emcią to nie chcieliśmy ryzykować. To, e, to się spotykamy w Łazienkach z Matyldą.
Śledgo. I pójdziemy na plac zabaw!
Um, i, I chcemy znaleźć ten nowy plac zabaw, który jest w Łazienkach. A tutaj w Parku Ujazdowskim ten plac zabaw jest zamknięty. Tak, Matylda?
To może taki sama?
No.
Śledgo nigdy no, to nie było.
No właśnie. No.
Ale
A new place, a new home, for a while, let me feel alive.
W przedszkolu się nie przytulamy, no tak, jest wiek, zapomnieliśmy.
Nothing to hold me back, take my
Uśmiechamy się.
Ci.
time, just enjoy the ride.
Ja gołębia wielkim łukiem.
A new man passing by, life is good, best I've ever felt.
No a tutaj jest plac zabaw, tylko jest dużo dzieci, widzę. Ale wygląda całkiem spoko. Dzień dobry, witamy w niedzielę, już kolejny dzień. A mieliśmy cudowny czas wczoraj z, z Gosią i z Kają w Łazienkach. Potem byliśmy na frytkach i na lodach i po prostu było naprawdę super. No, wróciliśmy do domu, położyliśmy dziewczynki spać. Ja wzięłam tabletki na alergię, bo mnie tak alergia wczoraj przeszkadzała i zasnęłam bardzo wcześnie, chyba przed dwudziestą drugą nawet zasnęłam. My dzisiaj robimy grilla, taki bardzo mały, rodzinny, tylko z babcią Marysią. Mieliśmy, e, chcieliśmy, żeby inni goście przyszli, no ale Emcia, Emcia chora niestety. A, no i jest trzydzieści pięć stopni, ma być dzisiaj trzydzieści sześć, nawet niektórzy mówią, to um, będzie basen też.
E, no, Emma już nie ma gorączki, ma po prostu taki lekki katar, no ale nie chcemy też ryzykować. A no i co? Taki plan na dziś. No. No, dziewczynki się bawią z Johnem, a ja się szykuję sałatkę. Tą sałatkę z brokułami i quinoa i serem i w ogóle idealna na grill, na takie ciepłe pod- pogody. E, pokazywałam to już kilka razy, tą sałatkę, ale pokażę jeszcze raz. Um, żurawina jest potrzebna, dwa, dwie głowy brokuły, szczypiorek, cheddar. Ja kupuję ten cheddar z Lidla, Lidla, ale jakikolwiek cheddar. Um, ja dodaję tak cytrynę do półtorej, zależy jak silna jest cytryna. I quinoa, co już pokazywałam. A nie wiem, jak się mówi quinoa po polsku, ale to jest ten quinoa, <laughs> nie wiem. A, i kawałki taki roasted migdały. My akurat John wczoraj kupił płatki, ja je szybko za, do air fryer wsadziłam. Um, tylko na kilka minut, żeby były takie, wiecie, takie toasted, takie cieplutkie. Dobra, biorę się za krojenie i trik do tej sałatki to jest ja y, kroję brokuły, potem zalewam go wrzątkiem raz albo dwa razy, zależy jak, jakbym chciała, żeby ten brokuły były miękkie. Jak lubicie twarde, to tylko raz, ale y, na pewno raz, bo wtedy ten brokuł się robi taki bardziej smaczny, bardziej zielony. Jak się można też zrobić coś, co się nazywa blanching, że po prostu wsadzić na jedną minutę do wody, ale dla mnie szybciej jest po prostu pokroić. Dobra, mrożona kawa. Pokroić i zalać wrzątkiem dwa razy i wtedy jest ten sam efekt. Dla mnie efekt. No, dobra, biorę się do gotowania. Już cię biorę, już cię biorę. Tutaj jest ten brokuł właśnie zalany wrzątkiem, naprawdę super. Quinoa już gotowe, muszę wziąć Matyldę do sąsiadów, bo mają basenik. No idziemy. Dobra, brokuła w miski, w misce. A tutaj czas pokroić szczypiorek. Ja dodaję cały cheddar, dodam całą tą żurawinę, cały ten quinoa, no i orzechy. Ja ostatnio nie miałam, czy orzechy, almonds, migdały. Ja ostatnio nie miałam migdałów i dodałam nerkowca i też było dobre z nerkowcem, ale to są fajne, żeby dodać taki po prostu dodatkowe coś do tej sałatki.
Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way.
Chciałam powiedzieć, że John dzisiaj wygląda jak z Top Gun. Rare. Super masz ten dub, really? Już jesteś ze sta- Już to stare jest, to nie nowoczesne. Marysia jest u nas. No i tak wygląda ta przepyszna sałatka z brokułami quinoa. Już jak się zgryzła. Tak, tak, tu są pomidorki. Grill jest, basen jest i Ula się bawi z Matyldą.
Tylko teraz uważaj. Powoli teraz, bo będzie bardzo śliskie, wiesz?
Ona wie, ona wie, ona to lubi.
E, Matyldy przeciwwodne okulary to te. O, John, wow!
Oh wow!
Nice! America.
Nie, no to ja...
Dobra, tutaj John otwiera Prosecco. Cii. My tak po kryjomu, bo były w tego dnia kogoś urodziny.
Była like speed. It's like...
Zgadnijcie kogo w, kalenda- w komentarzach poniżej.
<laughs> Dlaczego? Ile czasu masz?
E? Ach.
Przepraszam.
<laughs> Cute.
I was in the dark, against it all, but made it through the day.
Wyjąć ci nóżki.
'Cause I found my way.
Wyjąć ci nóżki.
I found my way. In bad times, I know I'll be okay.
Pierwsza godzina.
O,
'Cause I found my way.
nie od...
<laughs>
Pierwsza godzina.
Niedźwiedź śpi.
'Cause I found my way.
Druga godzina, niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina, niedźwiedź łapie.
Aj,
Chyba nie.
'Cause I found my way, my way.
No co, John skacze na główkę.
O, olimpiada.
Olimpiada!
Złoty medal.
My potrzebujemy!
<laughs> Tutaj Matylda tańczy i się bawi z sąsiadkami. Ema też. A my z Johnem się bierzemy za sprzątaniem ogrodu po takich zabawach. Tak, e, tak nasz trawnik dostaje sporo wody, co potrzebuje po dzisiejszym tym. No, życie. Fajna zabawa w sumie. Ja powiem wam osobiście, lubię, jak już jest woda, żeby tak robić taki bałagan. <gasps> John!
Jak lubisz?
<laughs> John! Bo zaraz spadnę z kamerą i będzie.
Thanks, John. No kilka dni temu też były Johna urodziny i chciałam wam pokazać tą kartkę. To jest chyba jedna z najlepszych kartek, które kiedykolwiek widziałam. Moi rodzice to kupili Johnowi, jak byli w Londynie, i tutaj jest wszystkiego najlepszego dla zięcia, son-in-law. I chcieliśmy dla was, dla ciebie kupić coś bardzo, bardzo drogiego na twoje urodziny. Ale wtedy się y, jakby za, nie wiem, poznaliśmy z tym, że już masz naszą córkę. <laughs> No i ten. E, wszystkiego najlepszego. Naprawdę super kartka. Dziękuję i Romanowi. Jak mówię, to jest chyba jedna z najlepszych kartek, które widziałam. Emcia czyści, sprząta kartkę, które do dziewczynki namalowały dla e, Johna. Tutaj już to chowam. No i co, Emcia, papa? Zrobisz papa?
Papa.
Papa! Dobra, już kolejny dzień, już poniedziałek. Ma Emcia dzisiaj w domku, bo znowu miała, miała ten stan podgorączkowy. Nie chcieliśmy za bardzo ją dzisiaj jeszcze puszczać do żłobka. Niech się wykuruje, szczególnie, że jutro mamy dentystę, tak? No, jutro mamy dentystę. Coś... <laughs> No, takie, <laughs> takie teraz życie z Emcią. Um, muszę wam powiedzieć, że nawet czasami fajnie jest mieć ten czas, że jestem, jestem tylko z Emcią. Tak jak bardzo lubię chodzić na randki z Matyldą, to też takie dni z Emcią są dla mnie fajne. No ale dzisiaj zaraz pójdziemy e, na zakupy, kończę wyedytować tego vloga. A wczoraj w ogóle był Dzień Ojca w Stanach, ale my powiedziałam Johnowi, że my będziemy celebrować bardziej <clears throat> tutaj te polskie. Jak będziemy w Stanach i będzie Dzień Ojca, to teraz to będziemy celebrować w Stanach, jak będziemy tam na wizycie, wiecie. No, e, dobra kochani, e, też co chciałam jeszcze powiedzieć? Chyba to wszystko na razie. Mam nadzieję, że ten weekendowy vlog wam się podobał. O, ja teraz będę wystawiać kilka starych zabawek, e, wózków i tak dalej na Vinted. To może podlinkuję też moi Vinted, jakbyście byli zainteresowani. No i co, kochani, jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, nasza baby Emma, życzymy wam miłego, <laughs> pięknego, fantastycznego dnia. Pa! Zrobisz pa? Pa, pa! Pa, pa!